Witam w dzisiejszym filmie. Dzisiaj powiem Ci, jak użyć lekarstwo na takie skręcające się liście w rulon pomidorów. A gdy użyjesz tego lekarstwa, to liście, to góra liści, góra pomidora będzie rosła. Liście będą miękkie, nie twarde, nie takie sztucznie zielone, ciemnozielone. Nie będą grube, po prostu tak jak naturalne, jak tutaj widać. Tutaj raz zastosowałem to lekarstwo i od razu widać poprawę. Liście zrobiły się dużo bardziej miękkie, nie kręcą się, nie są sztywne, grube. A dół zahamował kręcenie liści w rulon. Także dzisiaj powiem Ci o takim jednym mikropierwiastku, ale najpierw powiem Ci, musisz trochę wysłuchać, o co w tym wszystkim chodzi, bo bez tego ciężko będzie zrozumieć, dlaczego akurat ten mikropierwiastek trzeba zastosować przy skręcających się liściach w takie rulony. Także w poprzednim filmie też była rozmowa o takich liściach skręcających się w rulon i tam poleciłem zastosowanie fosforu, oprysku fosforem i tak powinno się zrobić, bo to jest taki antidotum też na ogólne przenawożenie roślin, także fosforem też jest zalecany oprysk. Także w poprzednim filmie też mówiłem o tych liściach skręcających się w rulon i mówiłem, że to jest od nadmiaru amonu i to się wszystko zgadza. I tak w ostatnim filmie miałem sporo pytań, dlaczego gleba musi być lekko przysuszana. Nie chodziło mi, że ma być sucha, ale nie nadmiernie wilgotna. A to z tego powodu, że przy takiej wilgotnej glebie amon bardzo lawinowo się wchłania przez korzenie. Druga sprawa to, gdy mamy dużo wody w ziemi, tlen jest wypierany i bardziej działają bakterie denitryfikacyjne, które redukują azotan do amonu. I lepiej działają bakterie denitryfikacyjne, które właśnie redukują azotan, czyli azot azotanowy, który jest bardzo dobrze przyswajalny, spokojnie przyswajalny i nietoksyczny dla pomidorów. I te bakterie przekształcają, redukują ten azot do amonu. A gdy mamy takie podłoże dobrze wilgotne cały czas, to właśnie te bakterie lepiej funkcjonują. W podłożu lekko przesuszonym, gdzie jest dużo powietrza, amon przerabiany jest na azotan, właśnie ten, który nie powoduje toksyczności na roślinie i powstaje właśnie z amonu, czyli tego amonu bywa. Druga sprawa to, jeśli w ziemi jest mocznik, a przeważnie jest, to duża wilgotność sprzyja hydrolizie tego mocznika do amonu. Także Z mocznika powstaje amon i jest go coraz więcej. Także gdy kręcą Ci się liście w rolniki i używasz oborników, gnojówek, co teraz przy owocowaniu nie powinno się w ogóle używać, to nie podlewaj, nie utrzymuj takiej mocnej wilgotności podłoża. I także teraz przyszedł czas, aby powiedzieć, jakie to jest lekarstwo na przenawożenie amonem, aby te rośliny, pomidory wracały do normy i były takie liście już po jednym oprysku w miarę miękkie. A tym pierwiastkiem jest miedź, a miedź w roślinie ma ogromny wpływ na przemianę właśnie azotu i do tego NH4 amonowego. Także aby doprowadzić pomidory do ładu, to tutaj dzisiaj będzie mowa o miedzi. Miedź w roślinie ma ogromny wpływ na przemianę właśnie azotu i do tego azotu NH4 amonowego. I także miedź odpowiada za przemianę azotu. Nazywa się to redoks, czyli coś, co redukuje. Także jony amonowe NH4 te z oborników, gnojówek i nawozów mineralnych muszą być szybko wbudowane w aminokwasy, bo jak będzie ich za dużo wolnych w roślinie, to będą toksyczne. A z tych jonów NH4 wbudowanych w aminokwasy powstają białka, chlorofil i inne, jak DNA, RNA. Tak samo nadmiar jonów NH4 w liściach, jak i w glebie prowadzi do rozwalenia równowagi kationowej i najbardziej szkodzi to właśnie nadmiar jonów NH4, pobieranie wapnia, magnezu i potasu w podłożu i tak samo tutaj w procesach w liściach. Gdy jest za dużo jonów amonowych i jest brak miedzi, roślina po prostu nie nadąża z metabolizmem azotu i traci wtedy energię, bo jony amonowe zużywają ich sporo, występuje wtedy właśnie stres oksydacyjny i liście po prostu skręcają się w ruloniki z powodu zaburzonych struktur komórkowych. Jest to naprawdę bardzo poważna sytuacja, ale dla nas amatorów możemy po prostu machnąć na to ręką, bo tutaj chodzi nam o smak swoich pomidorów, a nie takich tekturowych ze sklepu. I tu ciekawostkę wam powiem, dla przykładu ryż rosnący w wodzie, w której przeważnie występuje ten amon, bo w wodzie są warunki właśnie z deficytem, jak mówiłem wcześniej, tlenu i bakterie przeważnie przekształcają go w azot z azotanu do formy amonowej. Ale ryż jest odporny na amon, a nawet preferuje nawożenie nim. Dlaczego tak się dzieje? Ryż wyewoluował mechanizm szybkiego budowania właśnie tych jonów amonowych w nietoksyczne aminokwasy. Także ryż nie ma problemów z utrzymaniem równowagi jonowej pomiędzy NH4 a potasem, magnezem i wapniem. Ryż potrafi magazynować amon w taki sposób, że nie staje się toksyczny dla roślin, tylko że pomidory takiego mechanizmu nie mają i przy braku miedzi i nadmiarze amonu powstaje katastrofa nie tylko z liśćmi skręcającymi się w rulon, ale toksyczność amonu ma bardziej, właśnie jak mówiłem wcześniej, złożoną strukturę. Także miedź odpowiada właśnie nie bezpośrednio, ale pośrednio w tych wszystkich przemianach oksydacyjnych i redukujących. Także odpowiada za przemiany azotu. Jest go dużo, nie ma miedzi, robią się cyrki.
Także teraz pokażę Ci niedobór miedzi na roślinie. Przykładowo mamy tutaj kilka liści, także jak widać, jak ten liść jest skarłowaciały, sztywny, gruby, nienaturalnie mocno zielony. Zdawałoby się, że jest takim okazem zdrowia, ale on jest nienaturalnie za mocno zielony. Liście takie są przeważnie kruche, mogą się łamać w skrajnych przypadkach. I właśnie na początku uprawy, jeszcze w maju, liście zdają się takie podejrzanie bardzo zdrowe, bo są bardzo ciemnozielone, ale z czasem właśnie twardnieją i wyginają się taką łyżeczkę, łódeczkę, rulonik. Jest to takie przedwczesne starzenie się, wywołane właśnie przez stres oksydacyjny, nadmiarem amonu i złym metabolizmem azotu przez roślinę. A prawidłowe liście są miękkie, jak tutaj widać, uginają się ładnie. Blaszka, ogonek liściowy jest długi, blaszka bardzo ładna, także jak tutaj widzisz, te liście są bardzo miękkie i w bardzo dobrej kondycji. I także co sprzyja niedoborowi miedzi, to już mówię. Tutaj u mnie w tunelu w tym roku nawiozłem prawie pół na pół takiej ziemi pobagiennej. Dobrze rozłożony torf. Jest to ziemia taka bardzo lekka. I właśnie niedobór miedzi na pewno wystąpi w takich lekkich podłożach torfowych, nowo utworzonych substancji organicznej. Przykładowo jak robisz grządki podwyższone i sypiesz jakoś kanapkowo, warstwowo różne substancje mineralne, to fajnie wygląda na filmach, ale ta ziemia kiedy się przeżre, no to trzeba 5-6 lat, aby to się wszystko unormowało, przegryzło ze sobą, bo gdy taka ziemia się przegryza, to tworzą się różne kompleksy, chelaty kompleksowe, które wiążą się na stałe z substancją organiczną i wtedy jest taki pierwiastek w ogóle nieprzyswajalny dla roślin. W takich nowo tworzonych podłożach czy grządkach podwyższonych właśnie robionych z takich kanapek wystąpi na pewno niedobór miedzi i jest to nazwana choroba fachowo choroba nowin. Także robienie grządek substancji organicznych różnego typu sprzyja na pewno niedoborowi miedzi, bo jak mówiłem wcześniej, miedź wiąże się z związkami organicznymi, jak jest dużo próchnicy w podłożu, w różne chelaty kompleksowe, a zarazem niedostępne dla roślin. Najwięcej miedzi przyswajalnej jest w glebach ciężkich, przykładowo gliniastych. I zaraz pokażę Ci taką glebę, na której rosną pomidory i liście w ogóle nie kręcą się w takie rolniki.
Tak wracam do tego tunelu, w którym w poprzednim filmie pokazałem, że upał nie jest głównym powodem skręcania się liści w rulon, a tylko potęguje ten stres oksydacyjny, który roślina ma z powodu niedoboru miedzi i nadmiaru amonu. I po co tutaj przyszedłem? A po to, że pokazać, że tutaj jest ziemia mineralna ciężka i w takiej ziemi niedobory miedzi rzadko występują, gdy nawozisz to kilka lat obornikiem czy kompostem. I teraz czym nawieść pomidory, aby dostarczyć miedź, to tutaj od razu zacznę od miedzianu. Miedzian WP, czyli o formulacji WP, oznacza, że to jest proszek z różnymi dodatkami użytkowymi. I tutaj mam nawóz miedziowy w formie siarczanu miedzi. Ten nawóz jest przeterminowany, ale wszystko ok jest, wszystko działa, także te nawozy się nie przeterminowują, jeśli są dobrze przechowywane. Ja je rzadko używam, także prawie cały litr przez tyle lata zostało. Także tutaj mamy siarczan miedzi w nanocząsteczkach, bardzo dobrze przyswajalny. A tutaj mamy tlenochlorek miedzi w miedzianie, w proszku. I aby roślina dobrze przyjęła miedź, to muszą być to właśnie nanocząsteczki chelaty. A pokażę Ci, jaka to jest właśnie różnica. Tutaj mam 200 ml wody deszczowej. Tutaj mam pół mililitra siarczanu miedzi, czyli odpowiednia dawka do oprysku. I zobacz, jak rozpuszcza się bardzo dobrze siarczan miedzi w wodzie. Także od razu znika. Żadnej zawiesiny, dosłownie robi się klarowna niebieska ciecz. Praktycznie trzeba mieszać i mamy jednorodną, praktycznie koloidalną. A tutaj przy miedzianie mamy proszek o dużej granulacji. Od razu widać, że są bardzo duże cząsteczki.
Gołym okiem to widać, że są bardzo duże cząsteczki. I co jeszcze? Ja tutaj nie będę więcej tego dodawał. Gdy zrobimy zawiesinę tego miedzianu i ona trochę postoi, zrobi się na dole osad, czyli nie jest to dobre, miedzian nie jest dobry do oprysku, aby dostarczyć miedzi roślinom. Także tylko jakieś chelaty albo siarczan miedzi, który jest bardzo dobrze rozpuszczalny w wodzie i jest w formie nanocząsteczek. Miedź ogólnie dobrze się wchłania, w miarę dobrze. Po 2 dniach, przykładowo 3, na pewno 50% miedzi wchłonie się przez liście. Są jeszcze nawozy wielomikroelementowe, jak przykładowo Mikroplus, ale one też nie nadają się zbytnio do tego zabiegu, bo jak tutaj widzisz w gramach 1,2 grama, także taki nawóz nie nadaje się teraz właśnie do ratowania pomidorów. On jest dobry profilaktycznie 2 razy do roku zasilić, ale nie do takich celów. Tak samo nie nadają się nawozy NPK ze śladowymi ilościami właśnie mikroelementów miedzi. One też nie uzupełnią tej miedzi, które trzeba właśnie przy tym niedoborze. Najlepiej użyć siarczanu miedzi lub miedzianu formulacji z jak najmniejszymi cząsteczkami miedzi, czyli chelaty albo ten właśnie siarczan miedzi. Teraz jak stosować nawozy miedziowe, bo z tym będzie różnie. Przykładowo w tym nie ma w ogóle informacji, jakie stężenie, ile wody, tylko jest informacja, że od pół litra do 2 litrów na hektar. Jeszcze mamy informację, że to jest ważne, że mamy 6,5% miedzi w litrze, czyli 80 gramów w litrze jest czystej miedzi w pierwiastku, bo nawóz waży 1,24 razy 6,5% wychodzi nam 80 gramów w litrze, czyli mamy tylko tą informację i od pół litra do 2 litrów na hektar nie mamy stężenia, nie mamy wody. Także ja to Ci policzę mniej więcej, ile tego trzeba, a robimy to tak, że tutaj weźmiemy maksymalną dawkę, bo taką bym proponował opryskać pomidory, czyli 2 litry na hektar. 2 litry to jest 2000 ml i dzielimy to na ilość metrów w hektarze, czyli hektar ma 10 tysięcy metrów kwadratowych, dzielimy na 10 tysięcy, to wychodzi nam 0,2 grama na metr kwadratowy. I przykładowo, gdy masz tunel 10-metrowy, mnożysz to razy 10 i wychodzi, że musisz użyć 2 ml, czy bardziej mililitry niż gramy, tego nawozu na tunel 10 metrów kwadratowych. Ale tutaj nie mamy stężenia tego, to stężenie do tego nawozu to jest 0,25-0,3%, czyli te dwa mnożymy razy 3, dzielimy razy 3.
I wychodzi nam, że musimy użyć 0,66 litra wody przy stężeniu 0,3. Ale są jeszcze inne nawozy, przykładowo to jest siarczan miedzi, ale w roztworze i on ma 8%, 80 gramów w litrze, ale jest w proszku pięciowodny i on ma 24,5% miedzi, czyli dużo więcej, bo jest w proszku pięciowodny siarczan nie magnezu, tylko miedzi. Także możesz mieć taki nawóz, możesz mieć chelaty, które mają do akwarium 12%, 15%. I teraz pokażę Ci, jak obliczyć stężenie do pomidorów z tych innych nawozów. Bo ogólna taka dawka jest to 300 gramów czystej miedzi na hektar. Znowu dzielimy 300 gramów, podzielić na 10 tysięcy metrów w hektarze, to wychodzi nam 0,3 grama na metr kwadratowy. I tyle trzeba dać miedzi do oprysku na metr kwadratowy. Tutaj mamy 0,3 grama. Mamy tunel przykładowo 10 metrów, to mnożymy razy 10 i nam trzeba, także 0,3 grama trzeba na metr. Także 0,3 grama trzeba nam miedzi na cały tunel 10-metrowy. I możesz mieć przykładowo nawóz 15% miedzi, czy siarczan miedzi, jak mówiłem, w proszku 24,5%, a nam trzeba dać 0,3 grama na 10 metrów, to wtedy dzielimy 100 na 24,5 tych procentów i wychodzi nam 4,08. I teraz mnożymy to razy 0,3. Czyli trzeba nam wziąć 1,22 grama siarczanu miedzi pięciowodnego w proszku, no tunel 10 metrów kwadratowych. 1,22 grama na 10 metrów kwadratowych. I teraz możemy też to opryskać stężeniem 0,3, czyli dzielimy tą wartość na 3, to wychodzi nam 0,4 litra wody. Także tak sobie możesz przeliczyć inne nawozy, tylko musisz mieć wiedzieć, będzie na pewno opis, ile on ma procent miedzi, czystej miedzi w pierwiastku. Trzeba pamiętać, żeby z miedzią nie przesadzać, bo będzie i toksyczna dla Was i dla pomidorów. Także tutaj musimy naprawdę robić to wszystko z głową.
Także takie są proporcje. Dodam jeszcze, że siarczan miedzi działa na bakterie, grzyby, czyli zarazem jest to oprysk przeciwko chorobom. I tam, gdzie nie możesz użyć legalnie miedzianu w uprawach ekologicznych, nadal możesz użyć siarczanu miedzi do oprysku przeciw chorobom. Także tutaj jest pomidor gruntowy posadzony późno, ale teraz już mamy okres owocowania w tunelu i w tym okresie należy całkowicie zrezygnować z azotu amonowego, a jak już stosować azotu tylko azotanowy, który nie zakłóca pobierania pierwiastków potrzebnych przy dojrzewaniu, jak potas, magnez, wapń. A jak dalej będzie stosował gnojówki, które zawierają sporo amonu, a amon z gnojówek przyjmuje transportery właśnie magnezu, wapnia i potasu, to właśnie będziesz miał takie przygody z tymi pierwiastkami, bo będą w sumie zablokowane przez właśnie ten amon. A jak jeszcze będzie niedobór miedzi, to liście będą się kręciły w rulony. Ogólnie miedzią można nawozić co kilka lat doglebową. Jeśli mi przypomniecie na wiosnę, to nagram film, jak to zrobić, bo trzeba też to zrobić bardzo dokładnie. Co do stosowania gnojówek, ja nie zmieniam zdania, bo miałem w tym roku nagrać właśnie film, skąd tam jest tyle chorobotwórczych bakterii, grzybów, toksyn wytwarzanych przez ich metabolizm, skąd tam się w gnojówce biorą wirusy i nagram w przyszłym roku taki film, zbadam taką gnojówkę dla przykładu, pokazać Wam, bo niektórzy twierdzą, że gnojówki to jest jakaś tam fermentacja, porównują do ogórków, a jest to po prostu rozpad gnilny materii zielonej przez grzyby i bakterie. Ogólnie prawo zabrania nawożenia warzyw, które się je na surowo takimi fekaliami. Co innego by było, gdy masz maliny, masz taką gnojówkę. Maliny rosną kilka lat na tym jednym poletku, nie masz poplonów, przedplonów z warzyw, sałaty, to gdy podlejesz takie maliny gnojówkami, to te bakterie nie przejdą na owoce i jest to w miarę bezpieczne. Ale gdy uprawiasz tutaj pomidory, potem zaraz uprawiasz sałatę czy kapustę, na nich będą te bakterie gnilne, potem będziesz kisił tę kapustę czy ogórki, może to wszystko gnić, może ta kiszonka być śluzowata. Także nie widzę w tym żadnej ekologii, po prostu nawozić swoje warzywa, które się je na surowo, liście, fekaliami. I do tego jeszcze one w tym okresie dojrzewania pomidorów blokują właśnie te wszystkie pierwiastki, które wymieniłem, które odpowiadają za właśnie smak i prawidłowy rozwój owoców. A ludzie, którzy opryskują gnojówkami warzywa i to jeszcze w tunelu, tam gdzie jest taki swój mikroklimat, i opryskują warzywa właśnie takimi każonymi gnojówkami, to już w ogóle nie rozumiem.
A najbardziej szkoda mi właśnie jest ich dzieci, bo one są nieświadome, że tato czy mama robią takie cyrki. I po zjedzeniu takich warzyw może być dur brzuszny, ale tu jeszcze mały pikuś, bo można dostać zapalenia pęcherza moczowego utajonego. Można nabawić się różnych wirusów, chorób, które uaktywnią się przykładowo za 10 lat, albo po wypadku, gdy będzie organizm osłabiony i wtedy leci sepsa. Także jeśli jesteś początkującym ogrodnikiem, to ja Ci doradzam, w żadnym wypadku nie używaj gnojówek tam, gdzie rośnie sałata. Wszystkie warzywa, które je się na surowo. Także to by było na tyle w tym filmie. Cześć.